Zaczynamy rozmowy przedwyborcze.
Proszę.
Na pierwszy ogień e, kandydatka z poprzednich wyborów i kandydatka z tych wyborów.
Z obecnych.
Pani Julita Jarmoc.
Jarmoc.
Ja zawsze chcę, żeby pani powiedziała to nazwisko, bo mi się mogą czasem literki przestawić.
Tak. <laughs>
No to do dwóch razy sztuka?
E, już powiedziałam, że to już będzie mój ostatni raz, także czasami e, mówią, że do trzech razy sztuka. Ja zawsze e, tak żartuję, że e, chleb piekłam cztery razy i za czwartym raz mi wyszedł, więc e, nie mówię nie, ale już podejrzewam, że to była moja ostatnia kandydatura.
Tak, a ewentualnie Rada Gminy?
E, w tym momencie nie biorę tego pod uwagę, ale nie wiem, co będzie za te cztery lata.
Znaczy w sumie, no cztery, tak. A co skłoniło panią, żeby wziąć udział po raz drugi w tych wyborach? No, wynik z pierwszych wyborów y, wielkich nadziei nie daje.
Nie dał, nie dam. E, zawsze wychodzę z założenia, że do odważnych świat należy. E, myślę, że przede wszystkim ludzie, bo tak e, po no, nieszczęsnej no, śmierci pana Walentego, tak, niestety, no nie spodziewałam się, że tak to się wszystko potoczy, tak szybko to się potoczy i właściwie w tym momencie tak ludzie chcieli, żebym po prostu tak wystartowała, spróbowała swoich sił ponownie. Miałam duże poparcie komitetu i osób, które tworzą nasz komitet.
A to nie jest tak, że się pani w międzyczasie między tymi pierwszymi a drugimi wyborami komitet trochę personalnie pozmieniał?
Personalnie troszeczkę tak, tak, troszeczkę.
Bo mam wrażenie, że te osoby, które popierały panią w tych standardowych wyborach ponad rok temu, to teraz już popierają kogoś innego, a w każdym razie nie panią.
E, tak, no tutaj może taki trochę, może nie powiem, że konflikt interesów wyszedł w tym momencie, e, ale tak, e, była trochę zmiana tej kadry, <laughs> e, ale też dużym zaskoczeniem było to, że jednak te osoby ze-, przyszły do mnie z zewnątrz też, tworzące komitet, te nowe osoby, e, które jakoś widzą we mnie nadzieję, tak, chęć współpracy i tworzenie czegoś dobrego.
No dobrze, no to a propos nadziei. Nie jest pani, nie ma pani doświadczenia w samorządzie, nie była pani wójtem, burmistrzem, radną chyba też nie.
Nie mam. Nie.
Przynajmniej nie, nie, nie w gminie Bielsk Podlaski. E, jakieś kierownicze stanowiska. Trochę więcej niech pani opowie o sobie, bo wiem, że pani pracuje w Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Szepietowie i to chyba dosyć długo.
Wszy- Właściwie już ponad dwanaście lat pełnię funkcję głównego specjalisty do spraw funduszy unijnych. Pozyskuję fundusze dla rolników, dla przedsiębiorców, na pozarolnicze działalności gospodarcze również.
E, w tym momencie też e, w swoim czasie też zastępowałam kierownika, więc e, też doświadczenie lekkie miałam, natomiast też e, studiowałam.
Doświadczenie kierownicze już mam.
E, byłam na podyplomówce z zarządzania zasobami ludzkimi oraz zarządzania funduszami.
A przed, a przed dyplomówką co było?
E, właściwie chyba
Nie no, przed po, po dyplomówką, czyli jakie główne wykształcenie ma pani?
e, posiadam wykształcenie wyższe rolnicze.
Aha.
E, studiowałam właśnie na uniwersytecie, kończyłam Uniwersytet Przyrodniczo-Humanistyczny w Siedlcach e, na kierunku rolniczym.
Aha, i później po dyplomówka zarządzania.
Zarządzanie zasobami ludzkimi i zarządzanie funduszami Unii Europejskiej, więc właściwie ta moja praca skupia się też przede wszystkim na pozyskiwaniu funduszy unijnych.
Mhm. Co by pani zmieniła w gminie?
E, uważam, że nasza gmina ma bardzo duży potencjał, niewykorzystany potencjał. Wiem, że inne gminy też w dużej mierze korzystają z tych dostępnych funduszy unijnych, bo też trzeba wziąć pod uwagę, że te fundusze nie w każdym momencie są one dostępne.
Nie każdy samorząd, nie w każdym momencie.
Nie w każdym momencie, tak? Są też ograniczone te budżety na określone gminy, ale uważam, że po prostu nasza gmina ma duży potencjał inwestycyjny również i w tej mierze chciałabym, żeby nasza gmina się rozwijała, tak?
Okej, ale jakieś takie, no taką przysłowiową kiełbasę wyborczą, czyli co pani tym wyborcom będzie obiecywać, albo co pani obiecuje?
Znaczy, powiem panu szczerze, że stawiam sprawę jasno. Jestem e, po prostu e, wychodzę z założenia, że ludzie potrzebują znać prawdy, tak?
I nic nie obiecuje.
I tutaj e, każde kłamstwo ma krótkie nogi, wcześniej czy później one wyjdzie. E, realistycznie do tego podchodzę, więc jeżeli jest jakaś inwestycja, o której mieszkańcy mnie się pytają, tak? Na przykład o zakup gruntu pod inwestycje mieszkańców, realnie stawiam sprawę jasno, także nie oszukuję. Wiem, jak to wygląda. Oczywiście każdy chce mieć jak najwięcej tych potencjalnych swoich sprzymierzeńców w gminie, tak? Ale wychodzę z założenia, że tak jak mówiłam wcześniej, tak? Prawda ma krótkie nogi, wszystko wyjdzie z czasem.
Okej, no to jak już tak weszła pani, trochę myślałem, że w innym kierunku pójdzie e, pani wypowiedź, ale jak już, no to dwa gorące tematy z poprzednich wyborów, sprzed poprzednich wyborów i chyba teraz ciągle jeszcze gorące, czyli wiatraki i kurniki. Jaki stosunek pani jako kandydatki do tych?
Mhm. Jako kandydatka uważam, że wójt sprawujący, osoba sprawująca funkcję wójta powinna być bezstronna w takich inwestycjach.
No ale to bezstronne, to znaczy nie słuchać mieszkańców, nie słuchać inwestorów, nie...
Nie, nie, absolutnie. Właśnie w, w tym momencie e, moim założeniem jest to, że większe inwestycje, takie jak inwestycje O Z E, tak, na przykład, e, po, po części powinny być skonsultowane z mieszkańcami, tak?
Znaczy one siłą rzeczy, no, prawo wymaga konsultowania.
E,
E, No pytanie, czy no jak władza, władza gminy, którą jakby pani została, no to pani podejdzie do takich wiatraków. No, po, poprzednik, pan Walenty, wiatrakom raczej mówił tak, kurnikom, no w wyborach przynajmniej mówił nie, tam kwestie oczywiście administracyjne, no nie, nie da się tak po prostu powiedzieć nie do widzenia, no bo tam te przepisy zobowiązują gminę do normalnego procedowania każde, każdej, każdego wniosku.
Mhm. Oczywiście.
No a pani? Powie wiatrakom nie?
Znaczy, e, powiem szczerze, że uważam, że wiatraki same w sobie nie są złą inwestycją, jeżeli są dobrze lokowane w gminie. Natomiast w tym wypadku, jeżeli te wiatraki są usytuowane w tym momencie, bo jeszcze nie wiadomo, jakie będą warunki środowiskowe, bo na ten moment wiem, że niektóre inwestycje nie przejdą po prostu, lokalizacje ich.
Mhm.
E, moim zdaniem są bardzo krzywdzące dla mieszkańców. E, mieszkańcy jeszcze o takich e, rzeczach, że tak powiem, nie wiedzą, natomiast w niuansach oni widzą tylko rzecz, która stoi na, na ziemi, tak, czyli wiatrak, natomiast nie wiedzą, że na przykład przy wyznaczeniu tych stref buforowych nie będą mogli realizować różnych inwestycji budowlanych, tak, w tym wypadku.
W niuansach.
A w przypadku...
Znaczy, no część, część mieszkańców przynajmniej wie, też na komedię też o tym informujemy. E, ale to co? To znaczy, że będzie pani, yy, uważa pani, że nie powinno być iluś tam wiatraków, które się zbliżają powiedzmy do, do miejscowości, tudzież kolidują z jakimiś planami inwestycyjnymi mieszkań, mieszkańców? Czy generalnie, tak jak na przykład też jest jakaś grupa postulująca to, żeby w ogóle gminę zamknąć na, na O Z E, na wiatraki, żeby w ogóle ża- żaden nie powstał?
Mhm. Znaczy, za, za zamknięciem samych inwestycji uważam, że gmina musi się rozwijać, rozwijać, tak? Natomiast e, tak jak już wspomniałam wcześniej, one nie muszą być w tej lokalizacji, która była określona przez inwestora, tak? E, one, jest, one są bardzo wbrew pozorom krzywdzące.
Ale to pani mówi o wszystkich, czy o, o części?
E, o części, tak, mówimy tu o mieszkańcach Parcewa, tak, Hołodów, e, Hołód, przepraszam, także tutaj jakby e, mieszkańcy tak naprawdę w tym momencie się dowiedzieli to od państwa z prasy, tak, w większości, e, bo jeżeli były, oczywiście uczestniczyłam w tych um, planach, e, w takich spotkaniach z mieszkańcami, było ich niewiele.
Mhm.
E, powiadomienie mieszkańców e, może nie było na tak wysokim poziomie, bo przepływ informacji u nas w gminie e, nie zawsze w każdej e, wiosce, e, wsi, tak, jest taki płynny, tak. E, wiadomo, że różnie tutaj mieszkańcy też współpracują z sołtysami. E, nie wszystkie informacje są przekazywane w, w każdej dziedzinie. E, także w niektórych momentach po prostu ci mieszkańcy dowiedzieli się z prasy, tak? E,
No ale to może też trochę po bronie urząd, bo obserwuję różne gminy, nie tylko to.
Mhm.
Mieszkańcy mogą się też po prostu nie interesować.
E, też. E, też wychodzę z założenia, że niektórzy do, dopiero się dowiadują e, po fakcie, tak? Jak już to wszystko po prostu e, przeszło, tak? Ta uchwała poszła. E, zastanawiające jest to jednak, że w pierwszej, e, w pierwszej, e, w momencie głosowania przez radnych wszyscy byli przeciwni, tak? E, nie wiem, w jaki sposób Rada Gmina, Rada Gminy została przekonana do tych inwestycji. Nie wiem, czy będę widziała w tym momencie, bo wiadomo, że nie wszystkie informacje są dostępne dla mieszkańców gminy. Tak naprawdę mieszkaniec tylko jak wejdzie na Biuletyn Informacji Publicznej, przekazywane są informacje w trakcie realizacji oczywiście, ale one są też nie, niezrozumiałe dla mieszkańców.
No dobrze, no to teraz pani... E, Okej, a jak pani to by zmieniła jako wójt?
Przekaz informacji.
Mhm.
Znaczy, powiem szczerze, że wolałabym, żeby tak jak było z założenia pana wójta Walentego, świętej pamięci Walentego Koryckiego, że coraz więcej by było po prostu spotkań wójta z mieszkańcami, tak? Wiadomo, że z realizacją...
Ale to by po prostu jeździ, jeździłaby pani od świetlicy wiejskiej do świetlicy wiejskiej, robiła?
Jeżeli by była taka potrzeba, myślę, że wójt jest od tego, żeby jednak słuchać tych mieszkańców, a zwłaszcza przy takich inwestycjach i należałoby się dla nich taki szacunek, żeby przynajmniej raz w roku przed taką inwestycją, czy inną inwestycją, tak naprawdę dla nich w jakiś sposób, e, może po części, które no, przeszkadzałyby dla mieszkańców, skonsultować to po prostu z nimi.
Okej.
Oczywiście wiadomo, że wójt musi e, realizować inwestycje zgodnie z prawem, tak? I, i niektórych inwestycji po prostu też nie da się przejść. E, ale uważam, że od, od, odpowiednia kadra, tak? E, i informacje też, bo e, miejmy to na uwadze, że przecież nie tylko w naszej gminie to jest problem e, tak zwanych wiatraków, tak? E, każda gmina w jakiś sposób została przez nich e, powiedzmy zaatakowana, tak? I każda gmina in, inaczej do tego podchodzi. U nas na terenie większości gmin no, zgodziły się na tę inwestycję, ale
Znaczy, no jeszcze to jest w sądzie procedowane, żeby już tak nie...
procedowane tak, bo tak naprawdę na etapie e, tych warunków środowiskowych, tak, to wyjdzie, czy dane e, inwestycje zostaną zrealizowane, ale w tym momencie uważam, że wójt takie konsultacje powinien społeczne z mieszkańcami przed inwestycją zrealizować.
Mm. Okej. Okay. Kolejne pytanie. Czy gmina Bielsk jest taką dosyć specyficzną gminą, która jest tak po, troszkę podzielona i religijnie, i narodowościowo? Jak się pani będzie znajdywać w tych y, No może nie, niekoniecznie podziałach, ale tych różnicach między, no już tak upraszczając, wschodem a zachodem gminy?
E, uważam, że to w ogóle nie ma, nie ma żadnej barier, tak? Jeżeli chodzi...
Mówi pani po swojemu?
E, mówię. <laughs> Mówię, mówię, e, ale uważam, że e, czy to jest e, wyznanie religii katolickiej czy prawosławnej, to nie ma różnicy. Ja tak samo i przyjeżdżałam do kościoła i wychodzę z założenia, że człowiek wierzący powinien się dogadać z każdą wiarą, tak, i tutaj żadnych barier nie powinno być.
Okej, to na koniec już takie pytanie stricte wyborcze. Jak idzie zbieranie podpisów, jak spotkania z mieszkańcami? Banerów pani nie widział.
<laughs> Jeżeli chodzi o podpisy, to zgłosiliśmy kandydaturę w czwartek, także już kandydatura została podpisana.
Czyli te trzysta podpisów zebrano.
Tak, <laughs> było, było wykonane, zebrane dzięki właściwie swojemu komitetu, bo
Tak uprzedzę, że wcześniej jak umawialiśmy się na to spotkanie, to rozmawialiśmy o tym, że jesień, dosyć krótki termin na z, z tej kampanii wyborczej zbierania podpisów.
tak, tak.
No właśnie, też jesień, która jest szybko zapadający zmrok, utrudnia i kontakt z potencjalnymi wyborcami, i zbieranie podpisów.
Bardzo utrudnia i, i tak wygląda też w praktyce, bo jednak no, starsze osoby już właściwie godzina szósta już zamykają drzwi i nic.
Gdyby leciało na żywo, to by nas nie oglądali.
<laughs> Ale tak, takie, taka jest rzeczywistość, naprawdę bardzo to utrudnia. Już nie będę mówiła o warunkach pogodowych, bo to w tym momencie nie jest istotne. Jeżeli chodzi o banery, właśnie w tym momencie zaczęliśmy działać, tak, z rozwieszaniem banerów, ale uważam, że w, w tym momencie ten bar, baner, przepraszam, nie jest tak naprawdę istotny, czy on jest, bo jeżeli dana osoba chce zagłosować na tę daną osobę, to w tym momencie ważniejsze są kontakty z mieszkańcami, tak? I tutaj też zamierzam spotykać się.
Czy pani uważa, że ma pani troszkę łatwiej, czy trudniej jako ta kandydatka, która po raz drugi startuje? No w sumie wielu mieszkańców pamięta te wybory sprzed półtora roku.
Pamiętam, bo ten okres był stosunkowo krótki, tak? Między ostatnimi wyborami a wyborami, które będą trzydziestego listopada. Uważam, że czy mam łatwiej, trudno powiedzieć, tak? Konkurentów jest bardzo dużo, każdy ma jakieś doświadczenie w każdej dziedzinie.
Część jest rozpoznawalna, część troszkę mniej.
Oczywiście, e, wiadomo, ja już tu nie chcę o sprawach politycznych mówić, e, bo to nie, nie spotkaliśmy się tutaj w tym momencie po to, e, ale uważam, że mam grupę dużą wsparcia, którzy naprawdę e, pokładają we mnie nadzieję i mam nadzieję, że sprostam temu, tak?
Że uda nam się po prostu coś zrealizować, tak? W jakiś, mamy cel założony oczywiście, jednak na te inwestycje, tak to jest stricte, na przykład, tak jak pan wspomniał wcześniej, obietnice wyborcze, tak?
Mhm.
W tej chwili nie chcę o tym,
Nie usły- nie usłyszeliśmy żadnej.
nie chcę o tym mówić, z tego względu, że każdy z mieszkańców naprawdę ma różne potrzeby.
No tak, no ale jako wójt będzie musiała pani, no to trochę tak jak z tymi wiatrakami.
Zwłaszcza, że na...
Człowiek, który, u którego na działce stanie ten wiatrak, jest najczęściej za. E, sąsiad, który będzie miał, ponosił konsekwencje, ale już nie korzyści, będzie pewnie przeciw albo tak krzywie, krzywo patrzył, no pani musi jakoś ich yy, do kompromisu doprowadzić, albo jakąś decyzję, która będzie w poprzek jednego albo drugiego podjąć.
Tak. Znaczy, wydaje mi się, że przede wszystkim każdy mieszkaniec jest z innej grupy społecznej, każdy ma inne problemy i każdy ma inne wymagania. Tak samo jak się w naszej gminie. Zważywszy na to, na to, że na przykład Łubień Kościelny ma dostęp do kanalizacji i w, w zasadzie, jak rozmawiałam z mieszkańcami, jakie są ich potrzeby, to u nich wszystko uważają, że jest, wszystko jest okej, wszystko zrobione. Natomiast są e, wsie, tak, e, których naprawdę ta infrastruktura e, drogowa kuleje e, i tutaj trzeba się na tym skupić. Nie będę mówiła tutaj dokładnie o inwestycjach, bo też dużo ludzi nie wie, że niektóre e, drogi nie są gminne, a na przykład są inwestycjami.
No ale to, ale też często gmina mimo ma wpływ na to, czy ona się, one się będą działy, czy nie.
E, tak, oczywiście.
No standardem u nas jest i pewnie to pani już wie, że jak gmina połowę dorzuci, to powiat swoją drogę zrobi.
Oczywiście, no ale tutaj musi być chęć i e, tak naprawdę współpraca ze starostwem, tak, czy z innymi gminami, bo to w zależności gdzie ma być ta inwestycja.
Mhm.
E, też e, chciałabym, żeby jednak ta nasza e, komunikacja podmiejska rozszerzyła się, tak, na te w pierwszej kolejności miejscowości pod Bielskiem, tak? Natomiast później, bo doszło mi też słuchy z mieszkańców na przykład Plutycz, że wiadomo, osoby starsze mają trudności z dostępem do lekarza. E, także dobrze by było, żeby też gmina zapewniła przynajmniej e, taki e, autobus raz w tygodniu, żeby ci mieszkańcy mogli sobie jednak tę wizytę u lekarza e, zarejestrować.
O, już jest, jest pierwsza obietnica wyborcza.
<laughs>
No to już jedna obietnica wyborcza jest. Rozumiem, że resztę będzie pani tak dogadywała z mieszkańcami na bieżąco.
Znaczy mamy jakiś plan realizacji swoich inwestycji założeń, taki e, e, plan wyborczy, tak? E, to tak naprawdę w każdej dziedzinie e, społecznej, tak, jest on poruszony. E, dużo też słyszałam od mieszkańców, że jest bardzo dużo takich osób e, objętych pomo- Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej. Nie, nie, nie w każdym wypadku, przypadku tak ta pomoc jest taka, jak powinna być, tak? Też chciałabym to zmienić, żeby jednak zainteresowanie Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej było większe, tak? I kontrola osób, które sprawują opiekę nad tymi osobami, bo sam mam taki przykład u, u siebie we wsi, że niestety no, no, nie należy to tak, jak powinno być.
Mhm.
Um, też jako w sumie wiceprezes Stowarzyszenia Pomocy, tutaj działamy na terenie miejskim, co prawda, ale uważam, że jest bardzo dużo problem młodzieży natury psychicznej, tak? Jest po... Wiem, że w szkołach w Augustowie, w Łubinie jest psycholog, ale po prostu nie każdy z niego korzysta i chciałabym, żeby po prostu zwiększyła się jednak ta pomoc psychologiczna dla tych dzieci, no bo żyjemy w takich czasach, że wsparcie jest jak najbardziej potrzebne. I tutaj mówię, tych założeń, celów wyborczych mam bardzo dużo, także wszystko będzie na ulotkach. <laughs>
Okej. Ulotki zobaczymy w skrzynkach pocztowych.
E, zapewne, zapewne, tak, także
No to co? No to zachęcamy do wyborów, tak?
tak.
Do udziału w wyborach.